Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś sobie przesłuchamy i ocenimy piosenkę Disco Polo od Gawronka, która nosi tytuł Tańcz ze mną mała. Ogólnie ja się dopiero jakieś pięć minut temu dowiedziałem, że on wydał kiedyś piosenkę Disco Polo, więc musimy ją jak najszybciej przesłuchać. Dlatego bez zbędnego przedłużania zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, a my lecimy do słuchania. Po podkładzie muzycznym słychać, że będzie wysoko. Ej, ale zobaczcie, Gawronek widać, że trenuje, forma jest.
Raz, dwa, trzy, traktorem prosto na pole. Cała wieś w drodze wiezie ogórki kiszone.
Proszę, nie, mam dość. Ja nie wiedziałem, że da się zepsuć piosenkę Disco Polo.
A można, jak najbardziej.
Taki balet buja tańczy już na stole.
Stary, mnie ta piosenka w ogóle nie buja.
Jesteśmy wieśniakami, my to mamy w D N A.
Ziomek sam stwierdził, że są wieśniakami, czyli czysto teoretycznie jak ja będę nazywał TEENZ wieśniakami, to nie będę ich obrażał. Oni już sami to o sobie powiedzieli.
A kto nie skacze, ten zamula, wie to chyba każdy z nas. I tak się życie na wsi kręci u mnie cały czas.
Ej, z ciekawości zapytam, Gawronek serio jest z jakiejś wsi, czy tylko tak śpiewa w piosence?
Hop, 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 skaczemy wszyscy na stole.
Naprawdę ta piosenka w ogóle nie buja, to jest disco polo, to powinno być, wiesz, idealne na wesele. Gawronek, ja wierzę w ciebie, że jesteś w stanie to poprawić, bo może raper z ciebie nie będzie, ale jakąś dobrą piosenkę disco polo w tym roku musisz nagrać.
Wszystkie rybki płyną do mnie. Ja młody rekin, tak babeczki mówią do mnie.
Mam nadzieję, że Eliska nie jest zazdrosna.
Na stosie siana do białego rana.
Ej, co jak co, ale taka impreza na stosie siana byłaby mega spoko. Ja bym na taką imprezę poszedł.
Na stosie siana do białego rana.
Czegoś w tej piosence brakuje, ona nie ma tego klimatu disco polo.
Będę tańczył z tobą, aż wysiądą kolana.
Ale zobaczcie, jak oni się wszyscy bawią i odnajdują. No może poza tym ziomkiem z dziwną miną.
Siadam na traktora i lecę nim po polu.
Nie no, ta zmiana głosu, co to jest?
Co za chwilę się wydarzy, to słodka tajemnica.
Czy Gawronek chciał powiedzieć, że będzie jakiś Netflix and chill z Eliską? Jakby oni są razem, to nie jest żadna tajemnica.
Zapraszam na morenkę.
Ona lubi kukurydzę i właśnie bierze gryza.
Nie, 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 co ty śpiewasz, stary? Przecież to jest jakaś podróbka Kruszwila.
Ku, kukurydza, kolbę w buzię włożysz dzisiaj.
Jedziemy traktorami, jesteśmy w nich zakochani.
Ej, to było zabawne, podobało mi się. Plus jeden.
Jechałem znów na sianę, zaraz będzie przerąbane.
Ta zwrotka ratuje trochę tą piosenkę, podoba mi się.
Znowu kręci dramę, nazywa naczelnym chamem. Weź już zluzuj, bo dopiero zaczyna się balet.
Ja serio nie chcę wiedzieć, jak wygląda balet, a dokładniej grill u Gawronka.
Dziś jest grillu Gawrona.
Ale w każdym bądź razie wydaje mi się, że u Tony'ego z TEENZ są mocniejsze balety, bo on tam sprowadza jakieś dwie dziewczyny do domu TEENZ i potem go wyrzucają z projektu.
Domu sprowadził dwie dziewczyny.
Na stosie siana do białego rana.
A, czyli już leci refren i to jest koniec tej piosenki. To jest kolejna taka króciutka piosenka, gdzie głównie jest refren. No to teraz pora ją ocenić. Jeżeli chodzi o tą ostatnią zwrotkę, ona totalnie ratuje tą piosenkę, dlatego postanowiłem jej dać cztery na dziesięć. No nie oszukujmy się, to jest disco polo. A tymczasem zapraszam was do obejrzenia filmu, który wyświetla się teraz na ekranie, do wspierania mojego kanału. No i pamiętaj, obserwuj górniczego kolego.